Dziś porozmawiamy na temat toksyny botulinowej, jakie ma ona zastosowanie w medycynie. Naszym gościem jest pani doktor Martyna Porzych, specjalista medycyny rodzinnej. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
A więc na początek, pani doktor, pytanie, od którego zaczęliśmy nasze spotkanie, czyli czym jest toksyna botulinowa i jakie ma zastosowanie w medycynie estetycznej?
To tak, toksyna botulinowa jest taką naturalną toksyną, która powoduje zahamowanie wydzielania takiego neuroprzekaźnika, którym jest acetylocholina. I zahamowanie tego neuroprzekaźnika powoduje, że impuls nie idzie, jakby synapsa nerwowa nie działa do końca, a dzięki temu mięsień się nie kurczy.
Czy toksyna botulinowa to potocznie zwany botoks?
Tak, pewnie większość osób, jeśli chodzi o medycynę estetyczną, toksynę botulinową zna pod takim potoczną nazwą botoks.
Spotykam się z, wydaje mi się, błędnymi interpretacjami polegającymi na tym, że botoks równa się kwas hialuronowy. To chyba nie jest to samo, prawda?
Tak, ma Pan rację. Botoks to nie jest, to jest zupełnie coś innego niż kwas hialuronowy. Pokrótce można to tak wytłumaczyć, że kwas hialuronowy jest to wypełniacz, czyli kwas hialuronowy wypełnia jakieś struktury, a botoks właśnie powoduje zerwanie tego przekaźnictwa nerwowego, czyli zapobiega marszczeniu się.
Czy toksyna botulinowa jest bezpieczna?
Tak, bo toksyna botulinowa jest bezpieczna. Jest ona przede wszystkim, warto to zaznaczyć, jest zarejestrowana jako lek w Polsce, więc żeby uzyskać toksynę botulinową, musimy wypisać receptę. Moim zdaniem jest to najbardziej bezpieczna substancja w medycynie estetycznej. W ogóle jest to mój ulubiony też zabieg. I myślę, że botoks w odpowiednich rękach lekarza jest w 100% bezpiecznym produktem.
Okej, a co się dzieje z toksyną botulinową po latach?
Tutaj nawet chyba nie mamy co mówić o takim długim okresie jak lata, ponieważ czas trwania toksyny Efektu w ogóle toksyny, jeśli chodzi o zabiegi estetyczne, to jest zaledwie kilka miesięcy, około 3 do 6, 8 miesięcy i toksyna całkowicie jakby zanika z naszego organizmu i zostają odbudowane te wszystkie połączenia nerwowe i po prostu mięsień zaczyna się kurczyć.
Dla kogo wskazana szczególnie byłaby toksyna botulinowa, a dla kogo niewskazana byłaby toksyna botulinowa?
Tak, teraz też może rozgraniczę, bo jeśli chodzi o medycynę estetyczną, możemy wykonywać zabiegi właśnie na niwelowanie zmarszczek, ale też używamy toksyny botulinowej na przykład przy nadpotliwości, na przykład pach, stóp, dłoni. Często tak jest, że niektóre osoby, mam też takich pacjentów, którzy właśnie są to nawet mężczyźni, prezesi jakichś dużych spółek, gdzie ostrzykują sobie na przykład tylko prawą dłoń toksyną botulinową, bo nią się bardzo często witają. No i przeszkadza im to, że często jest ona mokra, chociażby ze stresu, czy no po prostu z nadpotliwości. Więc to jest takie dodatkowe wskazanie. Też możemy ostrzykiwać pachy po prostu, żeby zniwelować ten efekt pocenia się. No jest to czasowy efekt, warto to zaznaczyć, bo niektórzy myślą, że jak raz wykonają zabieg, to już więcej nie będą się pocili pod pachami. Niestety to trzeba powtarzać. Ostrzykujemy również tutaj na przykład mięśnie żwacze. Niektórzy pewnie wiedzą, że jest taka tutaj dolegliwość jak bruksizm. Pacjenci często zgrzytają w nocy zębami, zjadają te zęby, mają bóle głowy i to na pewno daje im większy komfort. Dodatkowo jest to taki efekt wyszczuplenia twarzy. Oczywiście jeśli chodzi o bruksizm, to zawsze zalecamy też konsultację stomatologiczną i ewentualnie fizjoterapeuty, bo jest to taka dolegliwość złożona. I też tutaj ważnym aspektem jest to, że w ogóle toksynę botulinową neurolodzy używają też do leczenia migren, więc jeśli pacjentki wykonują, czy pacjenci na zmarszczki tutaj mimiczne, to też często nieco niwelują się bóle głowy u pacjentów.
A kiedy nie są wskazane zabiegi z toksyną botulinową?
Na pewno nie wykonujemy zabiegów, jeśli pacjent jest chory, bo są to zabiegi, które są jedynie zabiegami estetycznymi, czyli nie ratują życia, także możemy sobie zawsze to odroczyć. Nie wykonujemy zabiegów u kobiet w ciąży, u kobiet karmiących. No na pewno podstawowym to jeśli ktoś jest uczulony na jakiś składnik, no ale póki nie wykonamy tego zabiegu, to pewnie nie będziemy o tym wiedzieć. Wszystkie osoby, jeśli chodzi o estetyczne względy, no to wszystkie osoby z chorobami neurologicznymi, bo też można używać toksyny botulinowej w neurologii, ale to już zostawię fachowcom. Nie będę tutaj poszerzać tego tematu, więc wtedy na pewno jest wykonywany ten zabieg, ale tutaj ja w gabinecie nie wykonuję. No i też tutaj na pewno pacjent musi być świadomy, co to jest za zabieg, na czym polega zabieg, jakie są jego konsekwencje, bo pomimo, że jest to substancja bezpieczna, oczywiście jak w każdym zabiegu są możliwe powikłania. Także pacjent musi być świadomy, że coś takiego może się wydarzyć i pacjent, który nie jest na to gotowy, nie rozumie działania toksyny, nie powinien mieć tego zabiegu wykonanego.
Okej. Zatem dla kogo szczególnie jest ten zabieg wskazany?
Myślę, że dla wszystkich. <laughs> Ale tak, przede wszystkim, jeśli chodzi o względy estetyczne, to tutaj może opowiem o niwelowaniu zmarszczek najpierw. Taką najbardziej pospolitą okolicą, najczęściej osoby, które zgłaszają się tutaj do mnie, to jest niwelowanie zmarszczek mimicznych okolicy czoła. Najczęściej wykonujemy tutaj lwią zmarszczkę, to jest taki gniewny wyrys twarzy, zmarszczki poprzeczne, czyli tutaj te na czole i ewentualnie tak zwane kurze łapki, czyli okolica oczu. Dodatkowo też można oczywiście wykonać toksynę botulinową na dolnym piętrze twarzy. Jeśli ktoś właśnie nie jest przekonany do kwasu hialuronowego, to możemy za pomocą toksyny tutaj rozluźnić mięsień okrężny ust i wtedy nieco unosimy wargę górną do góry, ale nie jest to powiększanie ust, tylko po prostu rozluźnienie tego mięśnia. Możemy zniwelować tutaj tak zwaną brukowaną brodę. Często jak ktoś mówi, to widzimy, że takie dziurki się pojawiają na brodzie, to jest tak zwana brukowana broda. I tutaj możemy też ostrzyknąć obniżacz kąta ust i wtedy, żeby zapobiegać takiemu tutaj, że tak powiem, smutnemu uśmiechowi.
Okej. Czy ten zabieg jest dedykowany dla pewnej grupy wiekowej szczególnie? To znaczy mam gdzieś z tyłu głowy, że nie powinny być to osoby zbyt młode, czyli od jakiego wieku, ale też czy jest jakaś górna cezura wiekowa dla osób, które chciałyby skorzystać z tego zabiegu?
Tak, nie mamy ani dolnej, ani górnej granicy jakoś tak książkowo powiedzianej, no ale wiadomo, że no nie wykonujemy tutaj zabiegu, jeśli chodzi o osoby niepełnoletnie. Wiadomo, że warto też zapobiegać, bo jest to medycyna estetyczna, ale ja wolę tutaj nazwę medycyna przeciwstarzeniowa, więc może lepiej zapobiegać procesowi starzenia i zrobić to zanim te zmarszczki będą już bardzo mocno widoczne.
A jeśli chodzi o tą górną granicę, no to też nie jest jakby określona. Wiadomo, że nie wykonamy toksyny u osoby, która ma bardzo mocno zaawansowane te zmarszczki, znaczy możemy wykonać, ale nie będzie żadnego takiego efektu estetycznego. Ale tutaj w swojej praktyce mam pacjentki po 80 roku życia, którym wykonujemy ten zabieg i są zadowolone i mają bardzo ładne efekty, więc jednak jakby wiek nie ma tutaj największego znaczenia.
Jasne. Czego nie wolno robić po zabiegu z użyciem toksyny botulinowej?
Tak, po zabiegu z użyciem toksyny botulinowej zawsze zalecam, żeby nie wykonywać jakichś dużych, gwałtownych, wycieńczających ćwiczeń fizycznych. Nie uciskamy, nie dotykamy tych miejsc. Około 3-4 dni nie chodzimy na basen, nie chodzimy na saunę, żeby po prostu też nie zanieczyścić tych miejsc. I ja zawsze mówię pacjentom, że przez 2 tygodnie nie wykonywali żadnych innych zabiegów. No, warto nie brać jakichś leków przeciwzapalnych po zabiegu, nie pić alkoholu.
Dobrze, a jak powinniśmy przygotować się do zabiegu z toksyną botulinową?
Na pewno pacjent musi być zdrowy, powinien być świadomy, na czym polega zabieg. Nie zażywamy leków, nie powinien być w trakcie żadnej tam antybiotykoterapii, nie powinien zażywać jakiejś większej ilości leków przeciwbólowych, rozrzedzających krew. I to tak naprawdę są takie główne zalecenia przed zabiegiem.
A zatrzymując się jeszcze na tym temacie ilości spotkań, czy są jakieś standardy, czy też bardzo powtarzające się ilości wizyt u Pani? To znaczy wystarczy jedna wizyta i efekt jest już widoczny, czy z reguły potrzeba jest ich kilka, może kilkanaście?
Znaczy, jeśli chodzi o zabieg tutaj z toksyną, jeśli chodzi o zmarszczki, zniwelowanie, to też zależy od takiej pozycji wyjściowej pacjenta, jak bardzo zaawansowane te zmarszczki były. Teraz też wychodzimy z takiego założenia, że czasami lepiej zacząć zapobiegać, czyli nawet jeśli nie ma tak bardzo dużo tych zmarszczek mimicznych, to już warto wykonywać ten zabieg. Oczywiście no też nie przesadzając, że tutaj, nie wiem, osoby w wieku 18 lat powinny zacząć robić botoks. Ale jeśli ktoś widzi, że już te zmarszczki są nieco widoczne, że jeśli gdzieś tam możemy też po rodzicach czasami zobaczyć, że mają tendencję do jakichś zmarszczek, czy jakiejś bardzo silnej zmarszczki tej lwiej, czy zmarszczek poprzecznych, no to jednak warto to zrobić wcześniej. Oczywiście jeśli komuś to przeszkadza, bo jak ktoś akceptuje swoje zmarszczki, to tego nie wykonujemy. A tak po jednym zabiegu wystarczy jeden zabieg, ewentualnie jakaś tam niewielka korekta po 2 tygodniach i wtedy zabieg dopiero powtarzamy po około 6 miesiącach, chyba że ktoś ma efekt taki zadowalający, to można odczekać dłużej. Ja zazwyczaj nie powtarzam wcześniej zabiegu niż po 5-6 miesiącach, żeby jednak ten mięsień sobie troszeczkę popracował i żeby nie doszło do jakiejś tutaj wytworzenia przeciwciał przeciwko toksynie.
Pani doktor, bardzo dziękuję za niezwykle ciekawą rozmowę i być może do zobaczenia przy okazji innego tematu z tejże tematyki.
Dziękuję bardzo, również dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.